Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa dwa tysiące piętnaście. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział piąty. Wypełnienie proroctw mesjańskich. Biblia mówi, że Syn Boży istniał, zanim urodził się w Betlejem. Jezus był świadom swego niebiańskiego pochodzenia. Powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, pierwej niż Abraham był, jam jest. Ewangelia Jana, rozdział ósmy. Żydzi, słysząc to, porwali kamienie, aby rzucić na niego. Rozumieli, że Jezus przypisał sobie imię Boga Jam jest, z hebrajskiego Jahwe. Takie wyznanie mógł uczynić tylko Bóg, szaleniec lub kłamca. Jezus nie był kłamcą ani szaleńcem. Co pozostaje? Mesjasz. Apostoł Paweł napisał, że Mesjasz był Bogiem, który wyprowadził Izrael z niewoli w Egipcie. A chcę, bracia, byście dobrze wiedzieli, że ojcowie nasi wszyscy byli pod obłokiem i wszyscy przez morze przeszli, i wszyscy w Mojżesza ochrzczeni zostali w obłoku i w morzu, i wszyscy ten sam pokarm duchowy jedli, i wszyscy ten sam napój duchowy pili. Pili bowiem z duchowej skały, która im towarzyszyła, a skałą tą był Chrystus. Pierwszy list do Koryntian, rozdział dziesiąty. Jan Chrzciciel stwierdził, że Chrystus istniał przed nim, mówiąc: Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on objawił się Izraelowi. On jest Synem Bożym. Ewangelia Jana, rozdział pierwszy. Syn Boży współdziałał z Ojcem w dziele stworzenia. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. List do Kolosan, rozdział pierwszy. Jezus zostawił swe boskie atrybuty, aby stać się człowiekiem i zbawić ludzkość.
Na ziemi nie korzystał dla siebie ze swej boskiej mocy, choć szatan próbował go do tego nakłonić, aby wykoleić jego zbawczą misję. Źródłem naszego przekonania o boskości Jezusa nie są jego cuda, gdyż podobne mocą Bożą czynili prorocy i apostołowie. Uzdrawiali, rozmnażali pokarm, wskrzeszali z martwych. Cuda czynią również agenci szatana, dlatego same w sobie nie dowodzą niczego. Przeświadczenie o jego boskości wynika ze Słowa Bożego. Wypływa ze zrozumienia proroctw. Proroctwa mesjańskie. W Starym Testamencie występują przynajmniej trzysta trzydzieści dwa proroctwa mesjańskie, które wypełniły się w osobie i misji Jezusa. Stopień szczegółowości tych proroctw jest tak wysoki, że już wypełnienie zaledwie ośmiu z nich przez jedną osobę byłoby praktycznie niemożliwe. Peter Stoner wykazał, że rachunek prawdopodobieństwa, aby ktoś wypełnił osiem z nich, wynosi jak jeden do dziesięć do osiemnastej potęgi. W życiu i służbie Jezusa z Nazaretu znalazły wypełnienie wszystkie mesjańskie proroctwa, ponad trzysta. Nic dziwnego, że ich studium wespół z Księgą Daniela i Apokalipsą przekonało wielu ateistów, w tym również mnie, aby uwierzyć w Jezusa Chrystusa. Tego samego życzę wszystkim, gdyż była to najpiękniejsza rzecz, jaka przydarzyła się w moim życiu. Przyjrzyjmy się kilkunastu z mesjańskich proroctw oraz ich wypełnieniu w życiu Jezusa z Nazaretu, aby przekonać się, czy Jezus był tym, za kogo się podawał, zapowiedzianym z dawna Mesjaszem. Po pierwsze, na wiele wieków przed Jezusem zapowiedziano, że urodzi się w Betlejem. Ale ty, Betlejemie Efrata, najmniejszy z okręgów judzkich, z ciebie wyjdzie mi ten, który będzie władcą Izraela. Początki jego od prawieku, od dni zamierzchłych. Księga Michała, rozdział piąty. Jezus urodził się w Betlejem Efrata, gdzie jego rodzice przybyli z Nazaretu, aby wziąć udział w spisie ludności. Ewangelia Łukasza, rozdział drugi. Po drugie, poczęciu Mesjasza miał towarzyszyć Boży znak. Dlatego sam Pan da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna. Księga Izajasza, rozdział siódmy. W Nowym Testamencie czytamy o Marii, że Józef nie obcował z nią, dopóki nie powiła syna. Ewangelia Mateusza, rozdział pierwszy. Po trzecie, Izajasz prorokował, że przyjście Mesjasza poprzedzi jego zapowiedź. Głos się rozlega, drogę dla Pana przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec naszemu Bogu. Księga Izajasza, rozdział czterdziesty.
W Ewangeliach czytamy, w owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa. Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza. Ewangelia Mateusza, rozdział trzeci. Po czwarte. Wśród Żydów panowało oczekiwanie, że Mesjasz będzie wielkim władcą, ale prorok Izajasz zapowiedział co innego. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci. Jezus z Nazaretu wypełnił także to proroctwo. Do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Ewangelia Jana, rozdział pierwszy. Po piąte. Prorok Izajasz zapowiedział złe przyjęcie Mesjasza przez przywódców. A my mniemaliśmy, że jest zraniony, przez Boga zbity i umęczony. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci. W Nowym Testamencie czytamy, że arcykapłani wraz z uczonymi w piśmie drwili z niego i mówili do siebie. Innych ratował, a siebie samego wyratować nie może? Niechże Chrystus, Król Izraela, zstąpi teraz z krzyża, abyśmy ujrzeli i uwierzyli. Ewangelia Marka, rozdział trzeci. Po szóste. W Starym Testamencie czytamy, że Mesjasz zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a jego ranami jesteśmy uleczeni. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci. Taki los przypadł Jezusowi. I bili go po głowie trzciną i pluli na niego, a upadając na kolana bili mu pokłony. A gdy go wyśmiali, zdjęli z niego purpurę i przyodziali go w jego własne szaty i wyprowadzili go na ukrzyżowanie. Ewangelia Marka, rozdział piętnasty. Po siódme. Prorok Izajasz tak opisał zachowanie Mesjasza. Znęcano się nad nim, lecz on znosił to w pokorze i nie otworzył swoich ust, jak jagnię na rzeź prowadzone i jak owca przed tymi, którzy ją strzygą. Zamilkł i nie otworzył ust swoich. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci. Takie było zachowanie Jezusa z Nazaretu. A gdy go oskarżali arcykapłani i starsi, nic nie odpowiadał. Wtedy rzekł mu Piłat: Czy nie słyszysz, jak wiele świadczą przeciwko tobie? Lecz on nie odpowiedział mu na żadne słowo, tak iż namiestnik bardzo się dziwił. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy. Po ósme. W Księdze Psalmów przepowiedziano zdradę Mesjasza. Nawet przyjaciel mój, któremu zaufałem, który jadł mój chleb, podniósł piętę przeciwko mnie. Księga Psalmów, rozdział czterdziesty pierwszy.
Zdrajcą okazał się Judasz. Jezus, wstrząśnięty do głębi, oświadczył, mówiąc: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda, ten, któremu podam umoczony kawałek chleba. Wziął kawałek, umoczył go i dał Judaszowi Iskariocie. Ewangelia Jana, rozdział trzynasty. Po dziewiąte. Prorok Zachariasz napisał: I odważyli mi jako zapłatę trzydzieści srebrników. Księga Zachariasza, rozdział jedenasty. Tyle kapłani zapłacili za wydanie im Jezusa. Wtedy odszedł jeden z dwunastu, którego zwano Judasz Iskariot, do arcykapłanów i rzekł: Co mi chcecie dać, a ja go wam wydam? Oni zaś wypłacili mu trzydzieści srebrników. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty szósty. Po dziesiąte. Zgodnie z proroctwami Mesjasz policzony został pomiędzy przestępców. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci. Słowa te wypełniły się na Golgocie, gdzie obok niewinnego Jezusa ukrzyżowano także złoczyńców, jednego po prawicy, drugiego po lewicy. Ewangelia Łukasza, rozdział dwudziesty trzeci. Po jedenaste. W Księdze Psalmów zapowiedziano: Między siebie dzielą szaty moje i o suknię moją los rzucają. Księga Psalmów, rozdział dwudziesty drugi. Tak się stało. A gdy żołnierze ukrzyżowali Jezusa, wzięli szaty Jego i podzielili na cztery części, każdemu żołnierzowi część i zwierzchnią suknię. A ta suknia nie była szyta, ale od góry cała tkana. Wtedy rzekli jedni do drugich: Nie krajmy jej, rzućmy losy o nią, czyją ma być. Ewangelia Jana, rozdział dziewiętnasty. Po dwunaste. Kości Mesjasza nie miały być połamane. Strzeże on wszystkich jego kości, ani jedna z nich nie ulegnie złamaniu. Księga Psalmów, rozdział trzydziesty czwarty. Słowa te wypełniły się, bo gdy podeszli do Jezusa i ujrzeli, że umarł, nie połamali goleni Jego. Ewangelia Jana, rozdział dziewiętnasty. Po trzynaste. Prorok Zachariasz przepowiedział, że przebodą bok Mesjasza. Wtedy spojrzą na mnie, na tego, którego przebodli. Księga Zachariasza, rozdział dwunasty. W Nowym Testamencie czytamy, że po śmierci Jezusa jeden z żołnierzy włócznią przebił bok Jego. Ewangelia Jana, rozdział dziewiętnasty. Po czternaste. Prorok Amos przepowiedział, że śmierci Mesjasza towarzyszyć będą niezwykłe zjawiska w przyrodzie. W owym dniu, mówi Wszechmogący Pan, sprawię, że słońce zajdzie w południe i mrokiem okryje ziemię w biały dzień. Księga Amosa, rozdział ósmy. Tak było przy śmierci Jezusa. A była już mniej więcej godzina szósta i ciemność zaległa całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Ewangelia Łukasza, rozdział dwudziesty trzeci.
Prorocy Boży przepowiedzieli szczegółowo narodziny, życie i śmierć Mesjasza na wieki przed Jezusem. Porównując proroctwa mesjańskie z działalnością Jezusa z Nazaretu, możemy się przekonać, że był tym, za kogo się podawał. Jezus z Nazaretu był pragnieniem wszystkich wieków. Pan Jezus często powoływał się na autorytet Biblii, mówiąc: napisano. Bóg dał nam swoje słowo jako światło i ochronę. Musimy je studiować z modlitwą i rozwagą, aby pojąć jego sens, którym jest poznanie Chrystusa. Jezus powiedział do uczonych w Piśmie: badacie Pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie. Ewangelia Jana, rozdział piąty.
Rozdział piąty. Wypełnienie proroctw mesjańskich. Biblia mówi, że Syn Boży istniał, zanim urodził się w